Miejmy nadzieję, że będzie co zbierać. Witam. Jest godzina 4:30. Na plaży tylko mewy. Chodzę już parę minut. No i co? Oczywiście kapsle. I teraz pierwszy taki ciekawszy sygnał. Takie coś. O, nie widać. Włączę lampę. O, taka jakaś zawieszka. Od torebki? Nie wiem. Tu jakiś napis jest chyba. Albo i nie ma. No to co? Lecę dalej. Pierwsza monetka. 10 groszy. Jeszcze raz 10 groszy. Jak widać tutaj, o, była imprezka. No i ktoś się wysypał. Zacny nominał. Zobaczymy, czy coś jeszcze będzie tutaj. Jakiś moniak, ale nie odszyfruję. No i mamy wschód słońca.
Słonko już wzeszło pełną gębą. A takie sygnały to ja lubię. O, dwójeczka. Na plaży jeszcze oprócz mnie jest dwóch detektorystów. Także dzieje się. Przyjemny wiaterek, ciepełko. Dobra, lecę dalej. Jeszcze jeden zajeździk. Dlaczego kopię wszystkie kapsle? Znaczy wszystkie kapslowe sygnały. Ano dlatego. Sygnał 77, tak jak kapsel. Chociaż kapsle tutaj skaczą, a tu był stały sygnał. I takie coś. Jakaś stal pewnie. Ale fajnie to wygląda. Elegancio. Tymczasem na plaży przybywa poszukiwaczy. Tam następny. Także chyba już jest nas tu gdzieś koło 4. Dobra, lecę dalej. 6 monetek z jednego miejsca tutaj. O. To będzie złoty, złoty 70, złoty 70 z groszami. I jeszcze tu słyszę sygnały. O! Proszę bardzo, jeszcze jedna złotóweczka.
Jeszcze słyszę. I 5 groszy to która? Ósma. Jeszcze coś tam siedzi. O! I 20 groszy. To będzie moneta numer 9. A tu? Tu jeszcze coś. Nie, już nic więcej nie ma. Także ładnie, 9 monetek. I w sicie melduje się 2 złote. Lecimy. Tym razem złoty 50 z jednego miejsca. I to prawdopodobnie będzie ostatnie fanty. Także widzimy się na podsumowaniu. No to kończymy na dzisiaj. Podsumowanko. I co tam wpadło? No to tradycyjnie kapsle, folie. Znowu się tego trochę nazbierało. Poza tym około 14 zł. Plus tu takie 4 monetki zajechane. Spinka. To nie wiem. Myślałem, że to jakaś moneta też zajechana, ale raczej nie. Jakiś taki aluminiowy krążek. No i ta zawieszka pierwsza, co wpadła. Podejrzewam, że to od jakiejś torby, torebki. No i ten pierścionek.
Także coś tam znowu wpadło. Wschód słońca tym razem był piękny. Tak jak zresztą widzieliście. No i co? Trzeba iść z godzinkę się zdrzemnąć i na plażę. Co prawda dzisiaj podejrzewam, że może być wywieszona czerwona flaga, bo jest, może duża nie jest, ale nie wiem, czy przypadkiem nie ma prądu wstecznego. Także nie wiem, czy się pokąpiemy dzisiaj, ale przynajmniej na plaży się trochę posiedzi. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich tradycyjnie i do zobaczenia.